Strony Jantek i w dzisiejszym sobie i w dzisiejszym odcinku sobie porobię zadanka na bólu i sobie otworzymy karnet. Będę miał tysiąc trzysta. Ponad. A jest coś ciekawego może? Niezbyt. No to robienie zadanek to będzie szybkie, łatwe. No to ja już strzelę.
Rare. Rare.
Są dwa stardropy z, z, nowego, z chińskiego Nowego Roku. I tak w sumie mogę odebrać, bo nie odbierałem. Emotka ładna, tylko czekam na animację. Ikonki spoko, tylko moim zdaniem lepsza jest ta, którą ja mam ustawioną. Jeśli chodzi o chińskie coś. Jeszcze dwie. Ikona gracza jest z tym takim wężem, więc fajnie, bo to ładny. Ładne to. I jakie są jeszcze nagrody? A, osiem zwykłych i jeden legendarny. Coś jeszcze? A, sto pizz. To jednak czterysta coś.
I to już wszystko z tego. Więc możemy otworzyć. Więc najpierw no star dropy na koniec. Ale w sumie jednego to już otworzę sobie. O, mityk na początek, więc i Nani.
Let's go have a look-see.
Fajnie. Kurde, akurat tego star dropa to przypadkiem kliknąłem. Legendarny na koniec.
Super rare.
Więc w sumie
Super rare.
okej.
Rare.
Okay. Rzadki.
Super rare. Super rare.
Dobra.
Rare. Rare.
O, mityczny. Emotka.
Super rare. Super rare.
Bardzo rzadki.
Rare.
Rzadki.
Rare.
Jak się wam spodoba ten odcinek, to zostaw, to możecie zostawić lajka w górę, subskrypcję i napisać w komentarzu, czy już macie zrobione całe karnet, a jak tak, to co do, wam dropło z tego legendarnego mega. Jakby mi teraz dropły kredyty, a chyba tysiąc albo tam pięćset daje. Nie no, jakby, da, jakby dawało tysiąc i by mi dropło, to bym miał już spike. Dobra. Ja nie patrzę. Okej. Jakaś postać albo skin to będzie.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
O, galaktyczna Lola. No, spoko, pasuje do tematu karnetu. W sumie to mogę kupić. I chyba kupię. No i jeszcze kolejny skin. Najlepszy jaki jest do kieła. I mityczny.
A, żartuję. Znaczy nie to, tylko to. O. Nani. Nie to, o to.
We can do this!
Ha ha ha!
I'm Frostalicious. Blueberry twirl.
No i jeszcze El Primo.
El Primo!
Kurde, do niego miałem.
Bad to the cone.
No bo to możemy kupić.
For pain and for glory!
Więc jeśli chodzi o postacie z hiperdoładowaniem, albo, w, albo nie, na jedenastym poziomie, to jest ich dużo.
Check me out! I got moves!
No to jest po prostu przepiękne. Przepiękna ikona, więc gdzie ona? Nie no, nie mogę znaleźć. Nie, tutaj nie ma. Tutaj... Nie. Jeszcze sobie odbierzemy kredyt. Nie wiem. Dobra, na razie dam to, bo w sumie to jest lepsze. Od y, tamtej, którą miałem.
Three, two, one, blast off!
My foot, your face, it's on! Your is back! Okay, can I kick it? Okay, challenge, okay, challenge accepted.
I tutaj też będzie to samo? O, coś in... No to samo!
Can I kick it?
Ale nie, no taką sobie dam.
That was too close.
All right, you'll get a kick out of this.
I to z tym będzie na zmianę.
Fantastic!
Mamy co najmniej jednego świątecznego z chińskiego Nowego Roku i Halloweenowego to y, mam też. Na przykład Leona ma. No, Halloweenowych to ja mam najwięcej. Więc sobie zagramy jedną rundkę może.
Bad to the cone.
Buenas noches! For pain and for glory! Showtime! Primo Punch!
Okej.
For pain and for glory!
O.
For pain and for glory!
Oh, you got fat! Buttery.
Dobra, więc sobie zagramy jedną rundkę tym skinem.
Wanna fight the bad?
Dobra.
Okay, challenge accepted.
Ja chcę jeszcze powalczyć.
Pop and chop!
Sama animacja tego buta to jest ładna. Moim zdaniem.
Dobra. Więc to wszystko. Jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, no co trafiliście z tego legendarnego na koniec. Papa.